Kochani, środa. Wielka Środa, a więc dzień, kiedy usłyszymy o pieniądzach. Kiedy warto przyjrzeć się swoim dobrom materialnym. Jak nimi się posługujemy. Czy rzeczywiście przybliżają nas, czy oddalają od Pana Boga? Czy są potrzebne, czy też może niekoniecznie? Jak wartościujemy swoje życie? A dzisiejsza Ewangelia? Ewangelia mówi o sprzedaniu przez Judasza Pana Jezusa. Judasz szukał sposobu na to, aby pozbyć się Jezusa, ale był człowiekiem, którego dzisiaj nazwalibyśmy istnym materialistą. Co chcecie mi dać, a ja wam go wydam. Za co dziś sprzedano by Jezusa? Za dobre imię? Za posadę w firmie? A może za super auto? A może jeszcze za coś innego? Judasz otrzymuje 30 srebrników i tak się składa, że Teddy też chciałby wam coś dzisiaj pokazać. Przez cały Wielki Post zbierał jałmużnę i chciałby ją przekazać. Dlatego chciałby i nas zaprosić do tego, abyśmy nie byli materialistami, ale potrafili się dzielić tym, co mamy. Tym bogactwem, które może komuś pomóc, bo przecież pieniądze można i dobrze wykorzystać, aby komuś sprawić radość, kogoś obdarować tym, co potrzebuje. Nie tylko dziś, ale może cały czas, na tyle, na ile potrafimy, bo to jest najważniejsze, co dajemy. Co dasz, co dajesz drugiemu człowiekowi? Co chciałbyś może szczególnego dać, zrobić, a co przecież czasem tak niewiele kosztuje, bo nie wszystko da się przeliczyć na pieniądze, nie wszystko da się kupić, ale wszystko ma wartość w oczach Bożych. Jako zadanie zapraszamy Was do tego, abyście zrobili dobry uczynek pierwszej spotkanej osobie, albo zrobili uczynek komuś, kto tak bardzo potrzebuje Waszej pomocy, szczególnie w tym czasie. Pięknej środy.